Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Dzisiaj prezentacja maszynki do cięcia styropianu, którą wykonałem sam. Zapraszam. Na budowie, na której właśnie wykonuję instalację, wielkimi krokami szykuje się układanie styropianu pod ogrzewanie podłogowe, czy tam układanie styropianu ogólnie pod instalację. I właśnie do tego celu postanowiłem wykonać dla siebie przecinarkę do styropianu, którą tutaj e, widzicie. Można kupić takie przecinarki gotowe, profesjonalne, nazwijmy to profesjonalne, tak, ale no, ceny niektórych naprawdę zwalają z nóg, a nie jest to jakoś tam mega skomplikowana budowa i można sobie samemu takie coś ogarnąć spokojnie, jeżeli macie jakieś tam podstawowe narzędzia, jakieś tam zdolności manualne, to myślę, że nie będzie problemu. Jak wygląda profesjonalna przecinarka? No to możecie zajrzeć na kanał Majstrów, co dziś robimy. Oni ostatnio prezentowali swój nowy zakup, kupili sobie właśnie taką przecinarkę, ale no, na moje potrzeby, ja nie robię elewacji, to ta wykonana przeze mnie to jest nawet no, świat, także na moje potrzeby to w zupełności wystarczy, nie potrzebuję nic więcej, aczkolwiek no, nie uważam, żeby była też jakoś amatorsko i tandetnie wykonana. I teraz tak, film z budowy tej przecinarki jest już u mnie na kanale i udostępnił się dzisiaj przed południem. Dzisiaj mamy niedzielę, godzinę chyba osiemnastą, nie wiem, o której ten film e, puszczę, ale postanowiłem dwa filmy puścić jednego dnia. Dlaczego? Żeby zrobić takie małe oranie algorytmu. Zobaczymy, jak moje statystyki kanału na to zareagują, tak więc no, zobaczymy, taki mały teścik po prostu postanowiłem zrobić. A ogólnie jeżeli chodzi o statystyki, to bardzo pomaga łapka w górę i komentarz, tak więc jeżeli możecie, to możecie coś tam, jeżeli chcecie, to możecie coś tam napisać, dać łapkę w górę, jeżeli się będzie podobało. I teraz tak, przecinarka do styropianu na zasadzie drutu, który się rozgrzewa i przecina styropian, tak? Czyli no, każdy chyba wie, jak to mniej więcej działa. Budowa bardzo prosta, za chwilkę zrobię zbliżenie. Jedną rzecz, którą chciałem zaznaczyć, to to, że mogę tutaj regulować sobie kąty i dlatego teraz kamerka jest troszeczkę jeszcze dalej, żeby Wam to pokazać. Zrobiłem to w ten sposób, że jeżeli pod, podniosę to na maksa, opór dają mi tutaj te nakrętki, te śruby, skręcam po bokach i wtedy tutaj mam kąt prosty. Jeżeli chcę zmienić sobie kąt, czyli na przykład chcemy wyciąć sobie pod skosem gdzieś tam pod deskowanie, czy tam pod membranę jakąś, jak robimy elewację, to też możemy sobie dowolny kąt ustawić i ciąć po prostu no, pod, pod dowolnym kątem. Na tym też mi w sumie zależało. I teraz tak, kolejna rzecz, która jest warta uwagi, to dziewięćdziesiąt pięć procent Materiałów, z których jest ta przecinarka zbudowana, zbudowana <laughs> można kupić w markecie budowlanym. No, ja to kupiłem w Castoramie, no to nie jest jakiś tam, nie jest reklama sklepu czy, czy coś, no i tak pewnie się skapniecie, jak obejrzycie ten film z budowy przecinarki, on jest w pierwszej linii opisu albo wyświetli się na końcu dzisiejszego wideo. Kupiłem w Castoramie oprócz transformatora, który, do którego za chwilkę przejdziemy, który to też transformator kupiłem w lokalnej hurtowni elektrycznej, w której no dosyć często się zaopatruję i w sumie tyle. I teraz tak, yy, zmienię trochę kadr, pokażę Wam, jak to jest skonstruowane, na jakiej zasadzie to działa yy, i tyle w sumie, może coś jeszcze przetniemy na koniec. No i dobra, słuchajcie, tak jak powiedziałem przed chwilką, zapraszam Was do obejrzenia filmu z budowy tej przecinarki. Link macie na końcu tego filmu. Jeżeli chcecie skorzystać z mojego pomysłu, w dziesięć minut macie pokazane, jak taką przecinarkę sobie samemu ogarnąć. Jeżeli chodzi o koszty takiej przecinarki, no to tutaj robotę zrobił u mnie transformator, no bo kosztował dwieście złotych, za chwilkę Wam go zresztą pokażę, ale można gdzieś tam na Allegro ogarnąć jakiś tańszy transformator, no za jakieś tam, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych, no można coś dobrego wyrwać. Niektórzy nawet robią z transformatorów od starego laptopa jakiegoś i też to działa, tak więc no, co macie pod ręką, możecie użyć. Ważne, żeby to nie był transformator elektroniczny, bo po prostu no, zniszczycie go, tak więc na to warto zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o koszty bez transformatora, to myślę, że tutaj z tymi materiałami można się zamknąć w okolicy dwustu złotych, tak więc no, sami widzicie, że nie ma tragedii. No ja wydałem troszeczkę więcej, można też mniej wydać, jeżeli macie na stanie jakąś tam pozostałość, może jakieś płyty O S B, no to już Wam półka odchodzi, bo ja kupiłem akurat no, półkę gotową, wziąłem po prostu no, to, co było pod ręką. I teraz tak, jak ona jest zbudowana? Zobaczcie, główny mechanizm tutaj, który posuwa nam jakby no to ramię przecinarki, to są zawiasy meblowe. Zobaczcie, tak one wyglądają. Bardzo prosta sprawa, nie jest to jakiś tam mega skomplikowany temat, wszystko chodzi płynnie, to jest na łożyskach, równiutko, nic się nie zacina. Tak naprawdę tą przecinarką tniecie pod wpływem, ona tnie pod wpływem własnego ciężaru, tak? Czyli jeżeli położycie tutaj styropian, włączycie transformator, no to ona opuszczając się automatycznie Wam przetnie z równą siłą, to cięcie naprawdę wychodzi zarąbiście, tak więc polecam Wam coś takiego. Tutaj wszystkie te jakieś tam kątowniki, jakieś tutaj płaskowniki, zawiasy, które są tutaj, nie wiem czy je widać, widać. Zawiasy, wszystko również kupiłem w markecie. Jeżeli chodzi o ustawianie kątów, ja wykorzystałem do tego taki no kątownik nastawny, czy tam kątomierz nastawny, można, można by to powiedzieć, zresztą może tutaj wrzucę jakąś tam przebitkę. To niestety no, jest jeden z droższych elementów, bo taki kątownik kosztuje tam około trzydzieści złotych. No ja użyłem dwa. Jeżeli macie kawałek jakiejś blachy, możecie wywiercić z jednej strony, z drugiej wyżynarką, tam przeciąć przez środek, czy jeżeli macie jakiś frez na wiertarkę, taką kolumnową, no to też możecie coś tam wyrzeźbić po swojemu, tak? Możecie coś innego wymyślić, no także no to, to w sumie no taki niepotrzebny wydatek, ale już tam, tak jak mówię, no wziąłem to, co było pod ręką. I teraz tak, tak jak widzicie, no działa to całkiem sprawnie. Tutaj mam nakrętki takie motylkowe i mogę sobie ustawić kąt taki, jaki chcę, tak? Czyli załóżmy, potrzebuję taki kąt, skręcam, skręcam i zobaczcie, to jest sztywne, nic tutaj się nie rusza, wszystko sztywne, jest, można powiedzieć, elegancko, tak? I w sumie tyle, cała filozofia. Jeżeli chodzi o tutaj tą nakrętkę motylkową i tą śrubę, która jest wkręcona, to jest śruba od uchwytu hydraulicznego, czyli po prostu wykręciłem uchwyt hydrauliczny i wkręciłem, wkręciłem tutaj, dałem kontrę z tyłu i nakrętkę motylkową, żeby to jakoś tam w miarę sensownie ustawiać. Przewód, który tutaj idzie od transformatora, uważam, że jest za duży, bo jest to, jest to czwórka albo szóstka, już nie pamiętam, co kupowałem. Jakaś tam linka dwa i pół kwadrat też Wam spokojnie wystarczy, tak więc no, ja akurat też przy okazji kupiłem taki większy, żeby po prostu no, też jakoś on się mega, mega nie przegrzewał, bo to musi się grzać, a nie to. I tyle w sumie, cała filozofia, tak to jest, moi drodzy, zbudowane. Do przenoszenia yy, będę składał to w ten sposób, że skręcę tu, skręcę tu, to już jest na sztywno, w aucie mi się gdzieś tam nie przesunie, no i też mniej miejsca zajmuje, tak, czyli można sobie gdzieś tam z tyłu zasiedzenia wrzucić czy coś, tak, tak więc też mi się wydaje, że to całkiem fajnie wyszło. No, jakiś tam prosty kątownik, żeby utrzymać kąt tutaj styropianu, to jest tak, można powiedzieć, zbędne, tak, ale no jeżeli już jest, no to też yy, fajna sprawa, tak? Czyli zobaczcie, tak to wygląda, tak? Yy, ramię, jakiś tam profil aluminiowy, kwadratowy, może być rurka, może być, nie wiem, kawałek jakiś <laughs> drew, drewnianego, yy, no nie wiem, no, yy, profilu drewnianego, czy tam no czegokolwiek, coś, co w miarę trzyma kształt, jest równe i w sumie tyle. No i dobra, moi drodzy, i teraz tak, jeżeli chodzi o cięcie i rodzaj drutu, jakiego użyłem, to w filmie, w którym budowałem tą przecinarkę, użyłem na początek drutu szóstki, tak? To jest drut kupiony też tam w Castoramie, ale powiem Wam szczerze, że to średnio się grzało, znaczy nagrzewało się, ale bardzo powoli i to cięcie było powolne. Nie wiem dlaczego, ale, ale po prostu tak było. Później kupiłem dwa kolejne druty, również w Castoramie. Drut mosiężny i drut stalowy. Ten ma przekrój zero przecinek cztery milimetra, ten ma przekrój zero przecinek trzy milimetra. I próbowałem różnych kombinacji. Drut mosiężny w ogóle odpada, możecie go wyeliminować, ale tak sobie pomyślałem, że zrobię małą kombinację, tak? Zacząłem skręcać, patrzeć, co się szybciej nagrzewa, co się, co się wolniej, wolniej nagrzewa. Próbowałem skręcać ze sobą te dwa druty, tak? Żeby, żeby zobaczyć, jaka będzie reakcja. I najlepiej tutaj sprawdza się u mnie sześć drucików, właśnie tych stalowych zero trzy skręconych razem, czyli po prostu bierzecie sobie, wkręcacie wkrętarkę, skręcacie sobie taki drucik i po prostu no, to się szybko nagrzewa, nie przepala się i po prostu no, cięcie jest błyskawiczne. Zresztą za chwilkę, za chwilkę mam nadzieję to zobaczycie. Dobra, jeszcze tutaj coś Wam pokażę na dole i przechodzimy do trafo. Jeżeli chodzi o połączenie przewodu i drutu oporowego, to wykorzystałem jakby no wnętrze kostki takiej elektrycznej, tak? Czyli po prostu tą plastikową jakby no osłonę tej kostki wyciąłem. W środku jest taki mały mosiężny, mosiężny łącznik przewodów. O, coś tam, coś tam zamazało. I po prostu to wykorzystałem. Sprawdza się znakomicie. Tutaj jest połączony bezpośrednio z, tą, z tym płaskownikiem, tak? Tutaj nic się nie dzieje, tak? Nic tutaj mnie nie kopie, broń Boże i tak dalej. Z drugiej strony, z drugiej strony to wygląda w ten sposób. Podobny patent, tak? Czyli, czyli wnętrze tej kostki elektrycznej, ale już zamontowane na takim właśnie esie i pod, podpięte do gumek recepturek. Gumki no, pełnią dwie funkcje. Pierwsza funkcja to jest oczywiście izolator, tak? No bo guma nie przewodzi prądu. Chodzi o to, żeby zwarcie robiło się tutaj i drut się nagrzewał, a nie szło na całą maszynę, tak? Czyli po prostu no, tak to wykombinowałem. To jest pierwsza funkcja. Kolejna funkcja to jest taka, że drut podczas nagrzewania on zmienia swoją jakby długość, tak? I się rozciąga. I ta guma pełni mi funkcję takiego właśnie kompensatora tej, tej zmiany właśnie w długości drutu oporowego, oporowego, tak? Niektórzy używają jakichś tam sprężynek, niektórzy kombinują jeszcze jakieś tam inne rzeczy. Ja po prostu no, zrobiłem w ten sposób. Być może będzie upgrade tutaj tej maszynki i tutaj kupię jakieś takie okrągłe kółka, mm, po prostu rolki plastikowe i jeżeli to się nie będzie mi sprawdzało, no to ten drut oporowy zaczepię o rolkę, przykręcę ją sobie tutaj i sprężynę zaczepię, zaczepię tutaj gdzieś do góry, tak? No coś takiego spróbuję wykombinować, tą sprężynę też na jakimś tam izolatorze, żeby, żeby nie było zwarcia i, i w sumie tyle, tak więc no tak to wykombinowałem. W początkowej fazie te gumki były z dwóch stron, jednak z jednej strony tam po prostu zrezygnowałem, bo wydawała mi się niepotrzebna, no i miałem rację, jak się okazało, tak? Czyli tak to wygląda. Przechodzę do transformatora. Transformator, jakiego ja użyłem, to transformator toroidalny. Po prostu no taki mieli akurat w hurtowni, w której, w której się zaopatruję, innego nie mieli.
Jest on umiejscowiony w obudowie jakiejś tam no, plastikowej, też kupionej w markecie. Od góry mam zamontowany przycisk włącz, włącz, wyłącz. Ten przycisk, przycisk załącza transformator, tak? Czyli tak naprawdę, no, żeby on się tutaj jakoś w środku mocno nie nagrzewał, on jest za każdym razem załączany, kiedy chce przeciąć styropian, tak? Bo niektórzy wykonują to w ten sposób, że transformator jest podłączony cały czas i no, jakby niskie napięcie załączają bądź rozłączają. Ja to rozwiązałem w ten sposób. I teraz tak, obawa moja jest taka, że być może ten transformator będzie się nagrzewał w tej puszce, tak? Dlatego też tutaj po bokach, po bokach wyjąłem te dławiki i po prostu zrobiłem jakiś tam przewiew powietrza. No to nie jest obudowa I P, no ja tym nie będę pracował gdzieś tam na zewnątrz, tak więc dałem sobie spokój z jakąś tam szczelnością. Transformator usztywniłem, nie przyklejałem go, nie, nie jakoś go tam na sztywno montowałem. Jest usztywniony za pomocą płyty budowlanej, tak? Po bokach gdzieś tam sobie ułożyłem. To wszystko jest na sztywno, nic tutaj nie, nie lata, nic z tym się nie dzieje, czyli tak to wygląda. Jeżeli chodzi o moc tego transformatora, no nie będę go akurat wyjmował, ale to jest transformator czterysta watowy, tak, czyli zasilanie mamy dwieście trzydzieści, na wyjściu mamy dwanaście woltów i czterysta watów, czyli no dosyć, dosyć sporawy, ale no ważne, żeby tutaj mocy nie zabrakło. Działa, w moim przypadku działa, tak więc sprawdził się, jest ok. Od góry zakładam sobie też taką płytę budowlaną, żeby po prostu jeszcze dodatkowo go usztywnić i tyle. Zamykam obudowę i tniemy. Kolejny upgrade, jaki musi tutaj nastąpić, to jest przecięcie tych przewodów zasilających maszynkę i po prostu no, będę łączył transformator z maszynką na wago. Yy, bo powiem Wam szczerze, nie pomyślałem o tym, że przenoszenie tego sprzętu może być problematyczne, tak? No bo ten transformator no, waży no, z parę dobrych kilogramów, naprawdę lekki nie jest. I po prostu, no, żeby tutaj nie było żadnych tam dziwnych numerów, że tam się coś urwie przewód, czy tam ten transformator spadnie gdzieś tam na aucie i tak dalej, po prostu będę to łączył sobie na bieżąco na budowie, tak więc to na pewno też zrobię. No dobra, moi drodzy, zobaczcie, jak to tnie. Po włączeniu transformatora drut się nagrzewa. Słychać <laughs> dźwięk transformatora, jak pracuje. O, już zaczyna dymić. I tak jak powiedziałem, yy, tak naprawdę no, yy, ta maszynka tnie tak naprawdę bez użycia siły. Zobaczcie, no ja tutaj nie dotykam i tak naprawdę idzie, <laughs> można by powiedzieć, jak w masło, tak? Ole, na kopce w tym garażu. Zobaczcie.
Aha. Dobra. Przechyliło się. No. Tak to wygląda. Można jakieś kształty sobie też wycinać, czyli na przykład jeżeli y, chciałbym na przykład wyciąć sobie pod jakąś rurę, która będzie biegła na przykład, nie wiem, po posadzce, no to można sobie odrysować i zrobić coś takiego na przykład, tak? Tak jak powiedziałem, no same takie podstawowe funkcje, ale mówię, no na moje, na moje potrzeby to w zupełności wystarcza i zobaczcie, no mamy jakieś tam korytko, yy, korytko na rurę. Tak, yy, tak to wygląda. Jeżeli byśmy chcieli zapiąć jakiś skos, yy, no nie będę marnował kolejnego brytu styropianu, ale no to wiadomo, że tutaj sobie skręcamy to, yy, zatrzymujemy, yy, jakby no, yy, mocujemy w jedną stronę i tniemy, tniemy coś tam pod skosem. O, tak i skosik, skosik docięty. Czyli tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, wyłączam to, bo <laughs> zaraz się tu uduszę. No i dobra, moi drodzy, słuchajcie, no myślę, że nic więcej tutaj już nie będę dodawał. Chyba wszystko, co miałem do powiedzenia, no to Wam powiedziałem. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej maszynki, a no może ja będę znał odpowiedź, no to zapraszam do sekcji komentarzy, piszcie śmiało, postaram się odpowiadać na bieżąco. W opisie tego filmu postaram się Wam podlinkować też materiały, które tutaj użyłem do budowy tej maszynki, tak żebyście mieli jakoś tam na tacy podane. Myślę, że może na Allegro nawet taniej niektóre rzeczy znajdę niż kupiłem od ręki w markecie, tak więc też zajrzyjcie tam do opisu tego filmu. No i koniecznie, jeżeli nie widzieliście filmu z budowy tej maszynki, no to link do niego wy, wyjeżdża Wam właśnie tutaj, a tutaj macie możliwość subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, no to zapraszam serdecznie. Ja się będę z Wami żegnał, niedługo zobaczycie w akcji na budowie e, tą maszynkę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć. Kurde, muszę tu przewietrzyć, ja pierdzielę.